Wyjazd na wczasy odchudzające nie ma sensu wtedy, kiedy zakładamy, że pobyt na tym wyjeździe spowoduje ubytek masy ciała i po powrocie wracamy do swoich starych nawyków żywieniowych i starego stylu życia. W takim przypadku zastosowanie diety podczas wyjazdu nie ma sensu, ponieważ efekt jest krótkotrwały i nie przynoszący korzyści. Natomiast wyjazd na wczasy odchudzające może mieć sens wtedy, kiedy są one początkiem zmiany w zachowaniach żywieniowych i w stylu życia. Czyli wtedy, gdy po, gdy po powrocie będziemy nadal stosować zasady, których nauczono nas na tym wyjeździe, więc jedzenie częstych posiłków w ciągu dnia, unikanie ciężkich, ciężkostrawnych, smażonych produktów, jedzenie warzyw i owoców do każdego z posiłków, picie dużej ilości wody, a także, co jest nieodzownym elementem, uprawianie sportu, włączenie wysiłku fizycznego do cotygodniowego planu dnia.